Siemka to eMKa, witam was na kolejnym odcinku serii od 0 do Albiończyka. Dzisiaj chcielibyśmy sobie porozmawiać o rybaku. Temat, który przeze mnie szerokim łukiem był omijany przez ponad 100 odcinków, ponieważ, cóż, niby fajne, to jest, można powiedzieć, zbieractwo jest, ale z drugiej strony ma w sobie wiele wad. Z jednej strony pozwala nam na, można powiedzieć, cały czas łowienie bez liczenia na to, że jakieś tam spoty się pojawią i tak dalej. Chociaż o tym też nie do końca, ale powiedzmy, że jest mniej więcej tak. A z drugiej strony jesteśmy bardzo łatwym celem, bo zawsze wiadomo, że w okolicach jakich wód będziemy tym rybakiem sobie tam łowić. No oczywiście na wyższych tierach map, bo na niższych no to kto będzie nas szukał. No i też, co tutaj jest takiego smutnego? No to, że nie jest to jakoś super opłacalne, bo strasznie dużo osób to robi. No mniej więcej tak plasuje się po środku. Jak się na węgorze idzie, na wysokie tiery map, no to faktycznie jakaś kasa może z tego być. Na niskich tierach map to jest naprawdę szajs, nie pieniądz. Ale zacznijmy od samego początku. Od tego, jak można bardzo szybko wbić zbieractwo, właśnie łowienie w sumie. Jak można tak szybko wbić, że byście nawet nie podejrzewali o to. No, może ci z was, którzy już się tym interesowali, to wiedzą. Ale najprostszą metodą wbicia rybactwa jest to, że po prostu zjadamy rybki. Tak, po prostu zjadamy rybki. Każda rybka, zależnie od tego, jaki ma tam tier, jaka, można powiedzieć, jaką rzadkość, no to daje odpowiednio jakiś tam fame. No i po prostu te rybki, jak zjadamy, no to się będzie wyświetlać nad nami, że dostaliśmy ileś tam fame'u. No oczywiście, tak jak ostatnio, premka bardzo ważna rzecz, bo ona nam połowę więcej daje, czyli po prostu musimy 1/3 mniej rybek zjeść, żeby uzyskać ten sam efekt. Same te rybki to nie jest tak, że zjadacie je i nic z tego nie macie. Te rybki dają nam jakieś bonusy i każda z tych rybek ma na przykład jakieś health regeneration, czyli po prostu przyspieszę wam regenerację HP poza walką, czy na przykład wydłuża wasze ceceki. No jeszcze tam jest jakaś rybka, co daje wam odporność na ceceki i tak dalej, i tak dalej. Dużo jest tych rybek i bardzo mocno powiązana jest cena ich w stosunku do tego, ile fejmu dają, więc dużo się nie można pomylić. Ale jakbyście chcieli na przykład siódemkowe węgorze zjadać, czy małże, No, chociaż nie, małże chyba akurat dobre były. Siódemkowe węgorze, które są po 60, 70 tysięcy, to bardzo, bardzo nieopłacalna inwestycja. Wiem, że zawsze fajnie się jadało tą rybkę ósemkową. Ona jest dość tania, no zobaczcie, 3600. A zobaczcie, ile da nam fejmu za taką jedną rybkę. A zjemy sobie ich nawet więcej. Ile to? 180 tysięcy. O, zobaczcie. Zainwestuję teraz jakieś 200 tysięcy w sumie. Zainwestowałem w to, żeby zjeść sobie rybki. No i teraz jak szybko je jeść? No to trzeba niestety klikać. Ale jak całkiem slot zjedziecie, no to będziecie musieli 10 sekund czekać, aż się kolejna, znaczy taki cooldown wam wejdzie po prostu po zjedzeniu, jak wrzucicie na pusty slot. Dlatego w czasie jedzenia już tutaj dorzucacie kolejne i dzięki temu nie musicie potem czekać, nie macie tego cooldownu. Bo jak dorzucacie jedzonko, które już macie, bądź zamieniacie na jakieś inne, ale coś było już na tym slocie, to wtedy ten cooldown nie powstaje, ten 10-sekundowy. No i tym prostym sposobem, nie mając kompletnie nic, nie złowiłem ani jednej rybki, nie zjadłem wcześniej ani jednej rybki, zobaczcie, już wbiłem czwórkowe łowienie. A zjadłem rybek no za jakieś, no powiedzmy 120-130 tysięcy. Tyle poświęciłem, żeby wbić czwórkowe zbieractwo. No na początku może to się wydawać dużo, ale potem jeśli traktujecie ten content nie jako początkowy, bo też nie polecam, na początku polecam pozbierać sobie kamień, to potem jakiś pieniądz już macie. Jak chcecie się zająć tym łowieniem rybek, to no można powiedzieć, że nawet warto by przeskipować te pierwsze poziomy, bo to jest strata czasu, to jest kompletna strata czasu. No i możemy sobie w ten sposób, bardzo prosty sposób już założyć ten secik. Na klacie mamy coś takiego, skill, który jest najdłużej trwającym skillem ze wszystkich klat gathererów, czy zbieraczy. Aż na 12 sekund zwiększa nam nasz fishing speed, czyli będziemy o ile? O 29% przez 12 sekund szybciej łowić rybki. No a tutaj nieważne na początku co ustawicie, bo przecież tak jak wiadomo będziemy sobie na niskotierowych mapach zbierać. Oczywiście pasztet obowiązkowo, bo zwiększa nam wydajność naszego zbieractwa i zwiększa udźwig, także to już powinniście dawno wiedzieć, ale wchodzi też, tak, pokują mnie na TS-ie, wchodzi też coś takiego jak przynęta i ta przynęta, no właśnie, jak sobie wpiszecie na markecie, może wam nie pokazałem, jak sobie wpiszecie na markecie przynęta, to wam wyskoczą 3 tiery przynęt. No i teraz właśnie, bait. I teraz właśnie, cyk. Te tiery przynęt, no, na pewno różnią się mocno ceną, ale też tym, co dają. Zobaczcie, tutaj daje bonus 250%, tutaj 125%, a tutaj 50%. No, na początku warto chociażby tą To mi dwójkowa czy jedynkowa przynętę brać, ponieważ no, 50% szybciej, no zawsze spoko. No i teraz tak, po co jest to nam przynęta właśnie? Tak jak powiedziałem, szybciej łowimy. Ale jak to działa? No po prostu trzeba ją wciągnąć i przez pewien czas albo do wyczerpania przez 10 naszych tików, czyli 10 zarzuceń tej wędki, będziemy mieli, można powiedzieć, takie przyspieszenie tego łowienia. No dobra, no to jeszcze Wam o wędce samej nie powiedziałem, to jeszcze zaraz Wam pokażę. Sama wędka to też różni się od pozostałych narzędzi zbierackich, ponieważ wędka ma jakość. W poprzednich narzędziach, takich jak młotek, kilof, siekiera, sierp czy nóż, nie mieliście jakości. A tutaj macie i ta jakość daje Wam bonus. Im lepsza jakość, tym większy bonus do łowienia. Czyli zobaczcie, tutaj mam 33, a ja widziałem, jak miałem Masterpiece, to tam było chyba 41. I teraz tak, no tutaj akurat jak jeżdżę, to wszystko jest wyłowione, no i widzicie już ludzi, którzy sobie tutaj jeżdżą i łowią. O co tutaj chodzi? Bo możemy łowić tak naprawdę wszędzie. Ale ja bym chciał Wam pokazać, że istnieje coś takiego jak spociki. O, i tutaj na przykład jest taki spocik z rybkami, widzicie? To tutaj na dole. I to powoduje, że w tym obszarze, jeśli zarzucimy wędkę gdzieś w pobliżu, dużo szybciej powinno nam przynętę złapać jakaś rybka. No oczywiście, tak jak powiedziałem, fajnie by było, jakbyście zbierali sobie na pasztecie i na tej przynęcie. Jak widzicie, teraz dostałem 10 tików przynęty, no i mam 10 minut na to, żeby 10 razy zarzucić wędkę. Jak już zarzucacie tą wędkę i zaczyna Wam podskakiwać, no to właśnie, to jest takie zbieractwo, że nie, że klikniecie sobie raz i wywalone, tylko po prostu musicie cały czas siedzieć. To jest właśnie ten minus, że na przykład jak jakieś ósemkowe surki się zbiera, które dość długo tam naprawdę trwają, no to faktycznie możemy sobie przy tym jakiś serial pooglądać, czy popisać sobie coś na telefonie. A tutaj no, musimy się siłować z tym. Musicie przeklikać dosłownie tą rybkę. No i za każdym razem może wam nawet kilka rybek wypaść. Potem na przykład będzie wam lecieć po 3, 4. Także coś pięknego, <laughs> jeśli chodzi o ilość, no ale o jakość, no nie za bardzo. Na początku tak naprawdę, kiedy jesteście takim typowo początkującym rybakiem, no to polecam wam, żebyście najzwyczajniej w świecie zjadali te rybki i na sam koniec, jak sobie już pozbieracie, no chyba że macie naprawdę mało kasy. No jak widzicie sami, duże rybki nam nie wylatują. Co się stanie, jeśli pojedziemy na wyższą mapę, na mapę, na której jest na przykład piątkowe, szóstkowe rybki, a mamy czwórkową wędkę. Zarzucicie, potargacie się z tą rybką, a na koniec wam wyskoczy komunikat, że niestety rybka ma za duży tier i nie możecie jej Nie możecie jej pozbierać. Także, no cóż, to jakie rybki lecą zależy od tieru mapy, jeśli chodzi o tier rybek, a to jaka kategoria rybek, to zależy od tego, jaka kraina, na której łowicie. Czyli na przykład węgorze będą lecieć na tych lesistych mapach, a tam chyba jakieś ośmiorniczki i chyba te, nie wiem czy małże, no byście musieli gdzieś zobaczyć sobie rozpiskę tego. Na bagnistych lecą chyba te ośmiorniczki, nie wiem czy te małże też tam nie lecą. No ale w każdym razie najbardziej się opłaca węgorze, które właśnie lecą na tych lesistych mapach. Oczywiście mam tu na myśli siódemkowe, bo te trójkowe, piątkowe też spoko, no ale jednak tam cena na tych wysokich jest, no, skok jest niesamowity, prawda? Zobaczcie, coś takiego jeszcze jest i to są takie skarby. Tak jakbyście normalny skarb rozwalili gdzieś na mapie, sobie leżał, tam najczęściej po prostu wlecą wam jakieś czwórkowe dobra. No im wyższa mapa, tym lepszy będzie ten skarb. No oczywiście musicie w niego też trafić, w tą wędką, bo to nie jest tak, że gdzieś obok traficie, to też zbierzecie. No widzieliście, ja tutaj po prostu rybki złowiłem. Co jest minusem zbieractwa rybek? No bo wydaje wam się, że możecie sobie stanąć w jednym miejscu i łowić na potęgę. Jeśli będziecie za dużo łowić w jednym miejscu, to zaczniecie łowić kłody i kamienie. Co to znaczy? No po prostu najzwyczajniej w świecie będziecie łowić taki shit, że już wam się nie będzie opłacać stać w tym miejscu. Nawet na jakimś wysokim tierze mapy będziecie łowić naprawdę, naprawdę kamienie jedynkowe i drewno jedynkowe. Czyli coś, co wam się kompletnie nie opłaca. Gdzie normalnie byście mogli złowić jakąś rybkę po, nie wiem, 5, 10, 70 tysięcy. Co jest jeszcze takim niesamowitym plusem zbieractwa rybek, jest to, że możecie polować na rekiny. Na rekiny polujecie w początkowych lokacjach. No oczywiście tego materiału wam nie nagram, bo trzeba mieć przynajmniej siódemkową wędkę. Ale jest strasznie dużo ludzi, którzy na te rekiny poluje. Rekiny są tam po chyba milion w tym momencie. I jak macie dobrze konto zrobione, no to wyleci wam tam 3 chyba rekiny, 3 góra 4. Także mogą takie bajery, szmery wam wlecieć. O, teraz chyba będzie kamień już. O, widzicie? No, jest drewienko. Za długo łowiłem w jednym miejscu i zaczyna mi drewno wypadać i teraz już tak będzie cały czas. Na początku będzie tam się może jeszcze przeplatać co jakiś czas z rybkami, ale potem już będzie samo drewno. Także musicie, niestety to się tak wydaje, że możecie sobie stać w jednym miejscu. Jak chcecie efektywnie łowić, no to musicie się przemieszczać pomiędzy tymi spocikami. No najlepiej na jakąś poboczną mapę, jeśli chcecie sobie połowić tak na serio, no to gdzieś tam pojechać na bok i korzystać z tych, można powiedzieć, tych przywilejów, że tam będzie mało osób i dzięki temu będziecie mogli sobie łowić te rybki właśnie z tych spocików. To nie jest tak tylko, że dookoła mapy są te spociki, ponieważ nawet tutaj w takim mniejszym zbiorniku wodnym też powinno coś być. O, widzicie, jest jakiś tam spocik jeden.
Tak samo tutaj czy tutaj też będą jakieś spociki. No w takiej mikrokałuży może nie będzie się dało łowić, czasami się da, czasami nie. Ale na pewno w takich dużych to na pewno się da, dookoła mapy na pewno się da. No i jeszcze jest coś takiego jak oceany. No i teraz w tych oceanach właśnie można łowić te rekiny. No one są na skrajach map, bo wiadomo, no oceany. No to jest dookoła, nie? <laughs> Nie tutaj gdzieś w środku, tutaj są jakieś rzeczki, tylko tutaj dookoła. I teraz na czarnej, na niektórych mapach też te rekiny się da łowić, ale to musi być właśnie taki specjalny obszar i to musi być jeszcze... Nie wiem, czy... Nie, tam chyba nie musi być ósemkowa. No do końca na tych rekinach się nie znam. Na pewno wiem, że w wszystkich pięciu początkowych lokacjach, tych tutaj miastach portowych, na pewno się tam da łowić te rekiny, ale one się respią co parę godzin. Taki jeden spocik i on zawsze w tym samym miejscu jest i to ludzie już po prostu tam czekają i siedzą. Do tego można oczywiście do tej jakości dołożyć jeszcze awalońską wędkę, która podniesie wam o 20% te rybki, które zdobędziecie. Czyli po prostu tak jakbyście, no można powiedzieć, dobry dodatkowy pasztet zjedli. Jeszcze zobaczmy sobie na ten market, żeby ogarnąć, jak to mniej więcej wygląda z tymi wędkami, jak tam im speed rośnie. Tutaj akurat jest jakość, ale nie ma enchantów. To samo co na innych setach zbieraczy, enchant na rybaku nie daje kompletnie nic, tylko właśnie HP więcej. Także nie macie tutaj żadnej statystyki, która by wam zwiększała speed. Jedynie na tej wędce, tutaj macie napisane w tym miejscu jest ten fishing speed. No dobra, no to zobaczmy sobie teraz na te wędki. Jak to mniej więcej wygląda. Wędka to po angielsku się rod nazywa. No i możecie sobie wybrać na przykład ósemkową. O, widzicie, zawalońska. O kurczę, co ona tak potaniała? O cholera. To nieźle. Musiała energia potanieć, że ona tak potaniała, albo zmieniła się receptura. Nie no, 300 energii, no potaniała energia. No a te wędki chodziły po 2 miliony, no także, no teraz, tak jak widzicie, no cena się mocno zmieniła, to w takim razie w tym momencie bardzo mocno się opłaca, bardzo mocno się opłaca. O kurde, ale poszły w dół te ceny. Jeśli taka jest cena za awalońską wędkę, no to bardzo się opłaca, ponieważ 600 tysięcy, no to raz, dwa odrobicie, jakbyście się ewentualnie wywalili, no ale z drugiej strony <laughs> ta jest też po taniości strasznie. No dobra, ale teraz tak, wędka normal daje nam 82% speedu, a zobaczmy taką, daje nam 106%. No to samo się tyczy awalońskich wędek, one też mogą mieć jakość. Kiedy weźmiecie normal, będzie miała, widzicie, 82%, a jeśli weźmiecie masterpiece, no to będzie miała 106. Także widzicie, 24% więcej to jest strasznie dużo, więc opłaca się wyższe tiery, no ale też bez przesady. No zobaczcie, jak cena rośnie.
Tutaj dobra, no to widzicie, praktycznie ta sama cena, no to warto kupić. Outstanding warto kupić, ta sama cena. O, excellent, tu już mocno poskoczył, ale też warto kupić. No ale Masterpiece nieopłacalna. W stosunku do tego, co daje, różnica tych kilkunastu procent nieopłacalna. Zobaczcie, lepiej już kupić, zamiast kupować sobie Masterpiece wędkę, to lepiej sobie kupić po prostu awalońską. Jak ona jest w tym momencie taka tania, to lepiej już awalońską kupić, bo ten dodatek, który wam daje, to wam tak mocno podniesie tą wydajność, że zgubicie tą przewagę, którą dawała wam Masterpiece. No i na przykład możecie sobie Outstanding kupić i będziecie mieli 86%, no i jeszcze będziecie mieli plus 20% złowionych rybek. A tak jak mówiłem, polecam jeść rybki, przynajmniej na początku. Pamiętajcie o tych spocikach, które macie dookoła. No, na tych wszystkich wodach, które będziecie odwiedzać, macie spociki, które warto po prostu korzystać z nich, bo w nich będziecie dużo szybciej łowić i z nich na pewno będziecie rybki łowić, a nie jakieś kamienie czy kłody. Także to jest ważna rzecz. Pamiętajcie o pasztecie, o przynęcie, to wam mocno pomoże. Pamiętajcie, żeby używać skilla chyba. Na klacie, który daje wam fishing speed lepszy. No i to tyle z mojej strony. To jest taki początkowy bardzo poradnik do zbieractwa rybek. Oczywiście jak chcecie się w to zagłębić mocniej, gdzie, jakie najbardziej opłacalnie, no to ja nigdy w tym tak mocno nie siedziałem. Ja tutaj wam tylko daję taki początek, żebyście się tym zainteresowali ewentualnie, a co dalej już z tym zrobicie, to już wasza rzecz. Także z mojej strony to wszystko. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku.